Cześć! W dzisiejszym odcinku poznacie jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci współczesnej filozofii i literatury, Ayn Rand, nazywaną czasem matką filozofii obiektywizmu. Dowiemy się, kim była, jak jej osobiste doświadczenia wpłynęły na jej myśli oraz poznamy bardzo szczegółowo wszystkie kluczowe idee, które do dziś budzą intensywne dyskusje. Dodatkowo poznacie wiele ciekawostek z jej życia, które rzucą nowe światło na tę niezwykłą postać oraz pozwolą wam lepiej zrozumieć jej filozofię. Ayn Rand, naprawdę Alisa Zinowiewna Rosenbaum, urodziła się drugiego lutego tysiąc dziewięćset piątego roku w Petersburgu w Rosji, w zasymilowanej rodzinie żydowskiej. Jej ojciec był farmaceutą, a matka zajmowała się domem. Już od dzieciństwa Rand wykazywała niezwykłą inteligencję i zamiłowanie do literatury oraz filozofii. Młodość Rand naznaczyła rewolucja bolszewicka w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, która pozbawiła jej rodzinę majątku i zmusiła do życia w ubóstwie. Te wydarzenia silnie wpłynęły na jej późniejsze poglądy, zwłaszcza na kwestie wolności osobistej i ekonomicznej. Rand szybko zrozumiała, że nie może rozwijać się w represyjnym środowisku Związku Radzieckiego. W wieku dwudziestu jeden lat udało jej się uzyskać wizę studencką i emigrować do Stanów Zjednoczonych, marząc o zostaniu pisarką. Początkowo zamieszkała w Hollywood, gdzie pracowała przy produkcji filmów, poznając jednocześnie amerykański styl życia i kulturę, co tylko utwierdziło ją w przekonaniach dotyczących wartości indywidualizmu i kapitalizmu. W Stanach Zjednoczonych Rand zaczęła realizować swoje marzenie literackie. Jej pierwszym dużym sukcesem była powieść Źródło, która opowiada historię niezależnego architekta Howarda Roarka, walczącego o własną wizję i wartości. Największą sławę przyniosła jej jednak książka Atlas zbuntowany, dzieło, które w obrazowy sposób przedstawia, jak społeczeństwo upada bez twórczych jednostek napędzających postęp. Atlas zbuntowany został uznany za jedną z najbardziej wpływowych książek dwudziestego wieku, sprzedając się w milionach egzemplarzy na całym świecie. Jednak pomimo sukcesu, początkowo powieść ta spotkała się z ostrą krytyką literackich elit, które zarzucały jej propagowanie egoizmu. Przejdźmy teraz do szczegółowego omówienia kluczowych idei Ayn Rand. Czym dokładnie jest obiektywizm?
Obiektywizm to filozofia, według której rzeczywistość istnieje niezależnie od naszej świadomości, a jedynym sposobem jej poznania jest używanie racjonalnego rozumu. Według Rand człowiek powinien kierować się faktami, a nie emocjami czy mistycyzmem. Rand odrzucała wszelkie formy irracjonalizmu, mistycyzmu oraz wiary w ponadnaturalne siły jako podstawę moralności czy decyzji życiowych. Rand podkreślała pięć podstawowych zasad obiektywizmu. Racjonalność. Człowiek musi posługiwać się rozumem, ponieważ tylko on pozwala efektywnie rozwiązywać problemy życiowe. Decyzje powinny być podejmowane na podstawie logiki i faktów, nie uczuć. Indywidualizm. Każdy człowiek jest wartością samą w sobie. Jego życie należy do niego samego, dlatego jednostka powinna żyć zgodnie z własnymi przekonaniami i dążeniami, nie podporządkowując się presji społecznej. Indywidualizm Rand jest mocno zakorzeniony w jej doświadczeniach życia w systemie totalitarnym, gdzie jednostka była podporządkowana państwu. Egoizm racjonalny. Rand uważała, że moralnym obowiązkiem człowieka jest dbać o własne interesy, o ile nie krzywdzi przy tym innych. Egoizm nie jest tu rozumiany jako bezwzględność, ale jako zdrowe i racjonalne dbanie o siebie. Podkreślała, że tylko człowiek spełniony może wnieść wartościowy wkład w społeczeństwo. Kapitalizm wolnorynkowy. Dla Rand kapitalizm to jedyny moralny system społeczny, ponieważ umożliwia pełną wolność działania jednostki i opiera się na dobrowolnych relacjach między ludźmi. To właśnie kapitalizm pozwala jednostkom realizować ich własny potencjał. Rand krytykowała socjalizm, uważając, że prowadzi on do upadku moralnego i gospodarczego. Prawa jednostki. Jednostka posiada niezbywalne prawa, takie jak prawo do życia, wolności i własności. Rolą państwa jest wyłącznie ochrona tych praw, a nie ingerencja w życie obywateli. Rand opowiadała się za państwem minimalnym, ograniczonym do policji, wojska i sądownictwa. Ważną częścią filozofii Rand jest jej podejście do etyki. Według Rand etyka opiera się na egoizmie racjonalnym, który zakłada, że człowiek powinien żyć dla siebie, kierując się własnym dobrem i szczęściem. Rand krytykowała altruizm, twierdząc, że prowadzi on do nieszczęścia i ogranicza rozwój jednostki. Jedną z bardziej interesujących teorii Rand była jej koncepcja romantyzmu w sztuce.
Rand uważała, że sztuka powinna przedstawiać człowieka jako bohatera, zdolnego do dokonywania świadomych wyborów, które wpływają na jego życie i otaczający świat. Według niej prawdziwa sztuka powinna inspirować ludzi do wielkich osiągnięć, pokazując pozytywne wzorce osobowości i postępowania. Z tego powodu Rand zdecydowanie odrzucała modny w jej czasach nurt naturalizmu i realizmu, który według niej przedstawiał człowieka jako bezsilnego wobec sił otoczenia. Rand twierdziła, że sztuka romantyczna, ukazując ideały moralne i siłę indywidualizmu, jest bardziej zgodna z ludzką naturą i potrzebą inspiracji. Warto również wspomnieć o teorii Rand dotyczącej roli pieniędzy w społeczeństwie. Rand uważała, że pieniądze są nie tylko środkiem wymiany, ale przede wszystkim symbolem ludzkiego umysłu i kreatywności. Według niej zarabianie pieniędzy poprzez własną pracę i przedsiębiorczość było jednym z największych moralnych osiągnięć człowieka, ponieważ świadczyło o jego zdolności do twórczego działania. Rand była również znana z ostrej krytyki koncepcji poświęcenia i altruizmu, które uważała za niemoralne, ponieważ zmuszają jednostkę do rezygnacji ze swoich wartości na rzecz innych. Zamiast tego promowała dobrowolną współpracę i wymianę wartości między ludźmi, która umożliwia każdemu realizację własnych celów bez poczucia winy. Innym istotnym aspektem teorii Rand był jej pogląd na miłość. Twierdziła, że miłość jest głęboko egoistyczna w pozytywnym znaczeniu. Kochamy innych ludzi za wartości, które w nich widzimy i które odpowiadają naszym własnym wartościom. Miłość według Rand jest formą głębokiego uznania i szacunku wobec osoby, którą uważamy za godną naszej miłości. Ayn Rand kładła również duży nacisk na znaczenie filozofii w życiu codziennym. Uważała, że filozofia jest praktycznym narzędziem, które pomaga człowiekowi zrozumieć świat, wyznaczać cele życiowe i dokonywać mądrych wyborów. Bez świadomej filozofii, twierdziła Rand, człowiek staje się zagubiony i niezdolny do pełnego wykorzystania swojego potencjału. Podsumowując, Ayn Rand pozostawiła po sobie kompleksową i kontrowersyjną filozofię, która nadal wywołuje dyskusje i wpływa na współczesne myślenie w wielu dziedzinach życia. Jak myślisz, czy zgadzasz się z ideami Ayn Rand o zdrowym egoizmie? Podziel się swoimi refleksjami w komentarzach. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, to zachęcam do zostawienia łapki w górę albo subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!